Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogu.
Boże, ja nie mogę, jak on ma te rozczapiżone te nogi.
No i co? <laughs> Wygodnie mu, tak? Tak, jak udało Wam się zauważyć, po ludzku jesteśmy u mojej mamy. Nie wiem, czy w którymś z ostatnich vlogów wspominałam, ale musiałam się przenieść do mojej mamy, bo yy, no, u nas w mieszkaniu są malowane ściany w tym małym pokoju, więc ewakuowałam się.
Chyba w ostatnim mam wrażenie.
<laughs> Także nadal tutaj jestem, jestem już tutaj chyba trzeci dzień, bo codziennie Kapi coś tam musi malować, albo mówi mi tak, żebym po prostu nie wracała. <laughs>
Tak, i ja tam sobie siedzę i mówię, Jezus, wolny człowiek!
Na razie nie wiadomo, kiedy wrócę i czy wrócę w ogóle. <laughs>
No to też jest, też jest dobre pytanie. Nie no, tak wydaje mi się, że do końca tego tygodnia, dzisiaj co to jest za dzień w ogóle? Wtorek?
Mhm, wtorek.
Poniedziałek? Do końca tego tygodnia chciałbym, do końca tygodnia roboczego, chciałbym już ogarnąć, żeby wszystko już było pomalowane i gotowe. No i jeden dzień na wywietrzenie, tak? To ja to tak widzę. Mam nadzieję, że tak będzie wyglądało i że chcąc nie chcąc będziesz musiała się wprowadzić.
Zobaczymy. Zobaczymy. A my teraz e, będziemy zmierzać do miasta, bo mamy kilka rzeczy do zrobienia.
Do naszej metropolii świnoujskiej. Co mamy do zrobienia?
Mhm.
Nie licząc, że musimy pokupować jakieś tapsy.
Musimy iść do apteki. Musimy iść do apteki, musimy iść do Rossmanna, musimy mm, zrobić zakupy jedzeniowe. Musimy... E, coś jeszcze musimy.
Toż to fascynujące jest, naprawdę. <laughs>
No ale hej, musimy, to nie ma być fascynujące. Ja mówię, że musimy wyjść do miasta, więc wychodzimy za chwilę do miasta.
Dobra, ale, ale ogarniamy to bardzo szybko i ja idę sobie na chatę trochę posiedzieć, trochę pomalować. W każdym razie odpocząć od ciebie. <laughs>
Dobra, jeszcze zanim wyjdziemy, pewnie zauważyliście, że znowu mam na sobie make-up, bo wiecie, sezon jesienno-zimowy otwiera sezon na makijaż, bo y, ja nie maluję się w wakacje, y, końcem wiosny też raczej nie, bo po prostu jest to bez sensu, wszystko spływa, także no maluję wtedy tylko rzęsy. Ale już przyszedł najwyższy czas, żeby zacząć wyglądać jak człowiek. I ostatnio wrzuciłam zdjęcie na Instagrama, gdzie mówiłam Wam o tym, żebyście pili wodę i to był początek tego, kiedy ja zaczynałam i tak by the way to idzie mi tragicznie. No ale dobra, pytaliście się właśnie, czego ja używam do makijażu, spodobały Wam się moje brwi i rzęsy. Nawet ktoś się zapytał, jakiej farby do włosów używam. To moje naturalne włosy. <laughs> Także pokażę Wam po prostu, e, jakiego ja makijażu używam, bo nigdy nic nie zmieniam. Zawsze kupuję te same kosmetyki, bo jak wiecie lub nie, no jestem uczulona na pewien składnik, więc e, po prostu używam tego, co już jest dla mnie sprawdzone i oprócz tego, że mnie nie uczula, to jest jeszcze dobre. Więc zaczynając od podkładu używam Revlon Color Stay numerek sto dziesięć. Biały jak ściana, tak jak ja, więc <laughs> używam jego. Do rzęs używam Maybelline La, La, Lash Sensational. <laughs> Bardzo go lubię, bo robi fajne rzęsy. Na początku jest bardzo mokry, ale i tak go lubię.
Czy my zmieniamy tematykę kanału?
Mm, mm, mm. Nie. Pudru używam z Wibo, coś tam Fixing Powder, też jest spoko. Korektora używam tego z Lovely, Jumbo coś tam. I ostatnio kupiłam nowy puder, którego wcześniej nie miałam, ponieważ miał być bardzo jasny. No jak widać jest dosyć ciemny i no ja mam problem też z bronzerami. Dajcie znać, jaki znacie fajny bronzer do bardzo jasnej karnacji, bo ja próbuję znaleźć, ale później ostatecznie wszystkie są na mnie pomarańczowe i robią mi takie plamy brzydkie, więc no niestety. I ten też mi się tak średnio sprawdza. Ale kolejną rzeczą, dlaczego zrobiłam sobie dzisiaj makijaż, jest to, że ostatnio ciągle mam na twarzy uczulenie. I niestety nie jestem w stanie stwierdzić dokładnie dlaczego, no bo w mieszkaniu ciągle się coś dzieje, jest malowane, coś było kładzione na ściany i równie dobrze to mogło mnie uczulić, ale też coś z makijażu, także dzisiaj na pewno nie będę w mieszkaniu, jak już to może na sekundę, a makijaż będę miała cały dzień na twarzy, także zobaczymy, czy on mi coś zrobi. Jeżeli y, dzisiaj mi nic nie wyskoczy, to znaczy, że coś w mieszkaniu mnie po prostu uczulało, bo już od kiedy tam jesteśmy miałam trzy razy uczulenie i to nie jest nic fajnego. Dobra, pokazałam, wszystko wiecie, idziemy do miasta.
What a wonderful world. What a wonderful world.
Dobra, pozałatwialiśmy co mieliśmy pozałatwiać, zakupy zrobiliśmy. Teraz jedziemy sobie po kurczaka <laughs> z Rożna.
Ostatnio cały czas jedliśmy w maku. I to naprawdę z bólem serca mówię, bo no ja już nie mogę tego jeść.
Ja też nie, naprawdę.
Wczoraj to był ostatni dzień, kiedy sobie pozwoliłem na to i czułem się tak źle, że o Jezu, i to nawet nie mówię tak, żebyście posłuchali na ten temat, że naprawdę mi jest źle z tym, że jemy, tylko naprawdę czułem się źle. Muszę coś zmienić.
Już za dużo.
No.
E, tak, i je, pojedziemy jeszcze w jedno miejsce, pojedziemy do banku, ponieważ <laughs> super mądra ja zapomniała pinu do karty. Nie wiem jak, naprawdę. E, byłam raz w wakacje z koleżanką, e, miała wyjeżdżać do domu po pracy, e, bo mieszka w innym mieście, e, i poszliśmy sobie do knajpki i ja miałam zapłacić, no i,
Wiecie, dorośli tak robią.
i przykładam kartę, no i tam wyszło trochę ponad pięćdziesiąt złotych, więc musiałam wbić pin. No i wpisuję, oczywiście pierwsza moja myśl, kurde, nie pamiętam pinu, no ale wpisałam taki, który mi się wydawał zły. Potem byłam w innym sklepie, więc sprawdziłam drugą opcję. E, też zły. Więc naprawdę nie wiem, nie wiem jak to się stało, że ja w ogóle go nie pamiętam. Znaczy tak, na pewno wiem jakie cyfry, e, nie, nie pamiętam kombinacji. <laughs>
I teraz pytanie, czy faktycznie to jest prawda? Czy Okcia już wtedy zaplanowała sobie w głowie, żeby nie zapłacić za to?
Jasne, i do tej pory sobie tak planuję i tylko modlę się, żeby nie przekroczyć pięćdziesięciu złotych w sklepie. <laughs> Więc pojedziemy jeszcze do banku zobaczyć, co zrobią z tym. Czy mogę sobie tak o po prostu Zmienić PIN? Czy będę musiała czekać na nową kartę?
Ja mam wrażenie, że trzeba będzie kartę zmienić. I będą musieli wysłać kartę inną.
No to lipa wtedy.
Mam takie wrażenie, ale ja się na tym nie znam kompletnie, więc zaraz się dowiemy.
<laughs> Ja też nie. Nigdy, nigdy nie miałam jeszcze takiej sytuacji. E, nie wiem, dlaczego nie pamiętam tego pinu, po prostu nie wiem. <laughs> Dobra, już wyszliśmy z banku. Okazało się, że wystarczy zalogować się na swoje konto i tam kliknąć opcję zmień PIN. <laughs> Ale ja naprawdę szukałam tej opcji i ona była tak dosłownie centralnie naprzeciwko oczu, więc prawdopodobnie dlatego ją pominęłam, bo myślałam, że trzeba wchodzić w jakieś inne miejsca. Nie wiem, jak zwykle jak się idzie do takich rzeczy, to muszę wyjść na jakąś głupią <laughs> blondynkę, nie, nie sugerując się stereotypami, ale chyba wszyscy wiecie, o co chodzi. E, cudownie, ale już chyba jest okej. Mam nadzieję, że to pamiętałam.
Też mam nadzieję, zaraz będziesz musiała mi podać. Jak ty zapomnisz, to ja będę pamiętał.
Na pewno nie!
Ale, Okcia, ja i tak nie będę z tego korzystał, tam za dużo nie znajdę.
Hej!
Jesteśmy, jak widać, już w domu od jakiegoś dłuższego czasu. Nie wiedzieliśmy za bardzo, co mamy zrobić ze sobą, ale ja sobie teraz przypomniałem, że my tak naprawdę mamy do kupienia tonę rzeczy, tonę, coraz bardziej mi się podoba ta fryzura. Mam na myśli to, że jeszcze jakiś czas temu
Urosłam.
Okcia założyła wyższe buty po prostu i tak <laughs> wygląda. E, jakiś czas temu pytaliśmy się na Instagramie, jakie żelazka, odkurzacze polecacie i tak dalej. Do teraz nie kupiliśmy nic, a nadal potrzebujemy, więc jeżeli polecacie coś, to napiszcie na dole, a my zrobimy sobie listę rzeczy, które potrzebujemy, bo nie licząc tego, musimy też ogarnąć oświetlenie do naszego małego pokoju.
No, musimy już kupić, bo tam trzeba zrobić.
Dokładnie. A nie mamy tego oświetlenia, nie wiemy do końca jakie, więc wydaje mi się, że to jest nasz plan na teraz. Żeby pojechać do sklepów oświetleniowych, póki są otwarte.
Bo kurczaka z rożna już zjedliśmy.
No, tak. Więc jedziemy do sklepów zobaczyć, jakie mają oświetlenia. Może coś kupimy od razu? Może. Zobaczymy.
Przyjechaliśmy jeszcze na chwilę do naszego mieszkania i jak możecie słyszeć, trwa tutaj nieustanny remont. Jak nie u nas, to u sąsiadów jakiś, to na klatce. Um, I właśnie najgorsze jest to, że oprócz tego, że u nas Kapi maluje, to klatka też jest remontowana i tam też będą malować. Także dla mnie istne piekło. <laughs> E, ale...
No po prostu dłużej cię nie będzie, no co poradzę, no nic.
Uhu! E, oprowadzimy was, chociaż już ostatnio wam pokazywaliśmy i no, za wielkich zmian nie zobaczycie, ale tak mniej więcej.
To jestem ja, dzień dobry. Mnie już kojarzycie.
To jest Kapi. Kapiego już kojarzycie. E, no co, no ściany już wyglądają ekstra, jeszcze tylko sufit trzeba maznąć. E, no i właściwie tyle. Podłoga jest gotowa, tylko się ukrywa tutaj. Ale najgorsze przed nami, czyli pokój. To, co się tutaj dzieje. W ogóle najgorsze jest to, że nie mieliśmy już miejsca na te ciuchy, więc zostały tutaj w pokoju E, po prostu poukładane.
Niestety.
Teraz to wygląda strasznie, już mamy to gdzieś, ale na początku, jak się zorientowaliśmy, że podczas remontu tego mojego pokoju uniosło się tyle pyłu i te ciuchy były wyprane.
Tak. Albo dos- dosłownie był dym.
Tak.
Tutaj w przedpokoju był dym.
Tak więc y, ostatnie tygodnie prania no poszły na marne, bo ta kubka znowu będzie musiała zostać wyprana. Bo po prostu szafę mamy już całą zawaloną, od góry do dołu, po prostu nie mamy miejsca, już wszystko.
Tak, tak. Nawet wychodzi, bo brakuje nam jeszcze jakiejś komódki, którą chcielibyśmy tutaj strzelić.
Tak. No właśnie. Tutaj kupimy taką chyba z Ikei albo coś, więc... Więc tak.
Taki jest plan przynajmniej.
A i jeszcze nawiązując do mojego uczulenia, malowania ścian i tak dalej, no to już po całym dniu noszenia make-upu wiem, że nie uczuliło mnie nic z makijażu, tylko właśnie coś tutaj. Więc taki plus.
No, plus z minusem. Jesteśmy w drugim sklepie, bo pierwszy był <laughs> zamknięty niefortunnie. Wybieramy sobie tutaj właśnie, chcemy coś takiego, no ale nie coś takiego i niestety nie ma tu za dużego wyboru.
Tu mam tylko trzy żarówki jakby, a trzy to chyba za mało.
Tak, trzy źródła światła, chcielibyśmy ze cztery.
No.
Ze cztery byśmy chcieli, a tu niestety nie ma.
Nie ma dużego wyboru.
No nie ma, więc będziemy musieli chyba usiąść i w necie poszukać takich rzeczy.
Możemy jeszcze pojechać do Home and You, a tam pewnie będzie droga, ale możemy zerknąć przynajmniej, co tam mają.
No tam, a tam jest w ogóle jest coś takiego w Home and You? Wydaje mi się, że nie.
Myślisz, że nie ma?
No mi się wydaje, że na pewno nie ma.
A może pomyliłam z takimi ozdobnymi lampkami?
Takich rzeczy? No może. No nie, to raczej jakiś inny, jakiś sklep oświetleniowy, wiesz, elektryczny, coś takiego, coś takiego.
Nie ma tutaj takich rzeczy.
No właśnie, jesteśmy w jedynym sklepie, w którym <laughs> można coś znaleźć. Wiecie co? Uznaję dzisiejszy dzień za kompletnie nieudany. Mam wrażenie, że zmarnowaliśmy calutki dzień, bo w mieszkaniu nic nie zrobiliśmy, ani nie zrobiłem, nic nie pomalowałem, ani nic, a jeździliśmy tu, w tą z powrotem i ostatecznie nic nie załatwiliśmy.
Ja uznaję za bardzo udany dzień, ponieważ mam już w końcu do, pełny dostęp do mojej karty, <laughs> mogę z niej korzystać w stu procentach. Odebrałam e, piękną poszewkę, z której jestem bardzo zadowolona, e, której jeszcze nie pokazałam, ale zrobię to, jak będziemy mieć wypełniacz, bo tak to jest po prostu pusta i nie widać tak do końca, jak jest piękna.
O wiem, to teraz jak przyjdziemy do domu, to zamawiamy po kolei rzeczy, jakie potrzebujemy.
Dobrze.
Może nie wszystkie, bo oczywiście odkurzacza i żelazka nie zamówimy nadal, ale no nie wiem, chociażby słoiki takie fajne chcemy zamówić, żeby fajne stanowiły taką dekorację, funkcjonalną, ale dekorację. To też dowiecie się później, jak już zamówimy, to pokażemy, o co nam chodziło. I nie pamiętam co, światło chociażby, że musimy też przelukać wiele stron i kupić jakieś, zamówić po prostu. Oj, coś jedzie, to, to dobre, to niech jedzie.
To poczekajmy.
No, no ogólnie mamy dużo rzeczy do zrobienia, dużo rzeczy do zamówienia, a my opierdzielamy się. Nie robimy i nie zamawiamy nic, co powinniśmy zrobić i zamówić.
No czasem tak jest. Dobra, jedź, bo to stoi.
Dobra, to ja jadę, rozłączam się z wami. Na razie, cześć.
Okej, weszliśmy na chwilę do Home and You Żeby...
Jak się okazało, nie było tam tych lamp.
Nie, ale weszliśmy już tam kompletnie po coś innego, czego też zresztą nie znaleźliśmy. I przez ten fakt byliśmy bardzo smutni, więc poszliśmy...
Ja byłem zadowolony.
<laughs> Więc poszliśmy pooglądać ciuchy. I oboje znaleźliśmy sobie po dwie rzeczy, także e, czekajcie na mini haul pod koniec tego dnia. Aktualnie jedziemy teraz do mojego taty na... pewnie na herbatę, na chwilkę.
I na ciasto, bo tata Oktawii, nie mówiliśmy o tym, ale jest bardzo dobrym cukiernikiem.
<laughs> E, więc jedziemy teraz do niego. Znaczy tak za jakieś dwadzieścia minut, więc musimy gdzieś pokręcić e, chwilę. E, I odezwiemy się później. <laughs> Jest dobre kilka godzin później, my już wróciliśmy do domu. No i pokażemy Wam obiecany haul. E, mini haul, nie ma tutaj dużo rzeczy, dokładnie po dwie na głowę.
Mini haul.
<laughs> Ale pewnie i tak bylibyście ciekawi, co kupiliśmy, a później gdzieś by te rzeczy się pojawiły i ktoś by zadał pytanie, skąd są, więc tym sposobem przynajmniej mniejsza ilość osób zapyta, bo i tak się ktoś znajdzie na sto procent.
Jeszcze pod tym vlogiem. <laughs> Pierwszą rzeczą, którą ta dama sobie kupiła, właściwie ja kupiłem, chciałbym, chciałbym podkreślić.
Co ja kupiłam? Nie wymyślaj.
A nie, okej, dobrze, tą, tą rzecz ty kupiłaś, okej, faktycznie.
A zresztą yy, tak się składa, że moje pieniądze są na twoim koncie.
A, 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 nie ma twoich pieniędzy. <laughs> Pierwszą rzeczą, którą sobie kupiła, jest właśnie ten sweterek, czyli no po prostu typowo.
Ten sweterek jest zwykły biały, mam bardzo podobny, z tym, że jest grubszy. Ym, I chciałam taki cieńszy, który by mi pasował właśnie pod kurtki i tak dalej, taki bardziej jesienny, luźniejszy, więc kupiłam go za pięćdziesiąt złotych w Sinsayu, dobry jesteś.
Sinsayu. Punkt dla mnie.
<laughs> Także to jest pierwsza rzecz, nic nadzwyczajnego, basicowy sweterek.
Basicowy.
Tak.
Co to znaczy?
Teraz druga rzecz.
Zapraszamy panią na pokaz. Ulala.
Przed Państwem <laughs> Przed Państwem moja nowa kurtka.
<laughs> Za dużo top model się naoglądała po prostu.
E, jest żółta, e, jest puchowa, ale nie jest gruba. Jest taka jesienna, na taką późną jesień, na wietrzne i deszczowe dni będzie idealna. Kosztowała sto trzydzieści złotych, więc uważam, że za taką kurtkę to naprawdę nie jest duża kwota. A to dlatego, że została kupiona na dziale dziecięcym.
Taki plot twist, nie?
Ale hej, dopóki są rozmiary, a w dziale dziecięcym chyba są do stu siedemdziesięciu centymetrów wzrostu.
Ta, no takie byczki już trochę.
Tak, to czemu nie korzystać? Zawsze taniej, a i tak fajnie. Jedyne, co mi się w niej nie podoba, to ta tutaj, o, New York City!
No, coś takiego.
Jak zniosą wizy, to pojadę, więc
A może niedługo.
e, najwyżej to odetnę. Więc tak się prezentuje moja rzecz. Mój haul jest taki, bardziej mi się podoba haul Kapiego. Jestem z niego zadowolona.
Dlaczego? Dlaczego?
Nie wiem. <laughs>
No, zobaczmy.
No chodź, modelu, chodź.
<laughs> Wow, Kapi.
Pierwszą rzeczą jest y, ta koszula nocna.
To nie jest koszula nocna, jest ba...
W ogóle...
no.
Okej, może ci się podobać, okej. Okay. Okcia uparła się na tego typu kolory. W kolorze musztardy, bo to niby ma być modne teraz. A mi się to kompletnie nie podoba.
Ale nie musi ci się podobać. Ja chciałam, żebyś w końcu miał coś w innym kolorze, bo wszystkie twoje koszulki są białe, szare, czarne.
Mało tego, nawet kazała mi kupić skarpetki w tym samym kolorze.
<laughs> To są moje skarpetki!
Tak, okej, to są Okci skarpetki.
<laughs> No, więc tak się prezentuje pierwsza koszulka. Uważam, że będzie bardzo fajna na każdą porę roku tak naprawdę.
Tak mówisz?
Tak.
Szczególnie jak słoneczniki będą kwitły na wiosnę.
No, na przykład. I zrobimy wtedy sesję. Ja w mojej puchowej kurtce. <laughs> Ty w tym.
Dobrze.
E, gdzie została kupiona ta koszulka?
Eee, w H i M.
Mhm. Kolejna rzecz, ta najfajniejsza.
Najfajniejsza, dobrze.
Zapraszamy na wybieg, catwalk. <laughs>
<laughs> Sorry, zapomniałem, że miałem się zwrócić. Taka oto kurteczka, którą będę nosił zapewne na zimę.
Hmm. <laughs> No, znając ciebie, tak.
Zapewne całą zimę w nim przejdę. Nie wiem dlaczego, ale spodobało mi się to, jak rzuciłem na to okiem.
Tak, dokładnie. Kapi wybrał ją sobie sam. I z czego ja jestem bardzo dumna. Bardziej z siebie niż z niego.
Nie mam pojęcia.
No i to ja do tego doprowadziłam, że ty sam sobie wybierasz ciuchy. To jest moja zasługa.
No nie wiem, co mam powiedzieć na ten temat. Nie wiem, czy to prawda, czy nie.
<laughs> Podziękuj.
Nie wiem, czy to prawda, czy nie, ale właśnie nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego mi się to spodobało.
<laughs> Bo jest bardzo ładna, elegancka, taka... Mrr.
Taka trochę wyglądam jak taki bad boy, nie?
No teraz jak jesteś taki senny, to zdecydowanie. Nawet ta koszuleczka wygląda, jak tak stoisz przygarbiony jak piżamka.
No, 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 ale ja mówiłem, że to jest po prostu koszula nocna.
<laughs>
To jest idealne do spania, nawet do prześcieradła twojego będzie się zlewać.
No to już. <laughs>
No, naprawdę ideolo. No, ale tak właśnie w tym wyglądam.
Pięknie.
Fajnie?
Tak.
Yy, kupiłem to w Reserved, pozdro. <laughs>
I tym zakupowym akcentem kończymy dzisiejszego vloga.
Tak, właśnie wybieramy się do spania, ja już piżamę mam na sobie, <laughs> więc spoko. I co? I dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że się podobało, wiadomo. W następnym vlogu będziemy robili D I Y, chyba że zapomnimy.
Albo będzie padać.
Albo będzie padać. Jest szansa, że będzie D I Y, to jutro. Dla nas jutro, dla was nie jutro. Bye. <laughs> Chcieliśmy... Prawie jak top model. Fryzura na bok. Eee...